Drodzy Państwo, dziś będzie naprawdę gorąco. Właśnie pojawił się artykuł, który wstrząsnął światem mediów w Polsce, Newsweek kontra Bogdan Rymanowski. Wielu z nas zna Rymanowskiego od lat, spokojny, profesjonalny, zawsze rzeczowy dziennikarz, który potrafi zadać trudne pytanie, ale robi to z klasą. A teraz? Nagle staje się bohaterem skandalicznego tekstu, który wzbudza ogromne emocje i pytania. Czy to atak, czy może próba uciszenia niewygodnego głosu? To nie jest zwykła medialna sprzeczka. To sprawa, która dotyka wolności słowa, uczciwości dziennikarskiej i wzajemnego szacunku w debacie publicznej. W artykule Newsweeka pojawiają się poważne zarzuty, a reakcje na nie są, delikatnie mówiąc, burzliwe. Wielu widzów, zwłaszcza tych, którzy od lat oglądają Rymanowskiego w telewizji, pyta dziś, co tu się właściwie dzieje? Czy ktoś próbuje zniszczyć jego reputację? Czy to tylko medialna gra, w której prawda ginie między nagłówkami? W dzisiejszym materiale przeanalizujemy krok po kroku, co dokładnie znalazło się w tym artykule, jakie mogą być motywacje autorów i co najważniejsze, jak reaguje sam Rymanowski. Bo jak się okazuje, on również nie milczy. Zebraliśmy najważniejsze fakty, opinie i komentarze, aby pomóc Państwu zrozumieć, kto ma rację, a kto próbuje manipulować opinią publiczną. Proszę więc usiąść wygodnie, zaparzyć sobie herbatę i zostać z nami do końca. Obiecuję, że będzie ciekawie, momentami zaskakująco, a może nawet wzruszająco. Bo w tej historii wcale nie chodzi tylko o media, chodzi o prawdę i uczciwość, które dotyczą nas wszystkich. Jeśli doceniacie niezależne informacje i spokojne, rzeczowe podejście do spraw, które inni przedstawiają z krzykiem, kliknijcie lubię to pod tym filmem. To dla nas znak, że warto dalej mówić głośno o tym, o czym inni wolą milczeć. No więc, moi kochani, usiądźcie wygodnie, bo teraz opowiem wam dokładnie, co się wydarzyło i dlaczego ten temat poruszył tak wiele osób. Kiedy kilka dni temu pojawił się w Newsweeku ten głośny artykuł, mało kto przypuszczał, że wywoła aż taką burzę. A jednak wystarczyło kilka zdań, kilka mocnych oskarżeń, żeby wokół Bogdana Rymanowskiego zawrzało. I nie chodzi tu tylko o jeden artykuł, ale o cały klimat, jaki od jakiegoś czasu panuje w mediach. Coraz częściej zamiast rozmowy mamy emocje, zamiast faktów interpretacje, a zamiast szacunku ataki. Artykuł Newsweeka zarzucał Rymanowskiemu, że jego program rzekomo przestał być obiektywny.
Że zbyt często zaprasza gości o podobnych poglądach. Że nie reaguje wystarczająco ostro, kiedy ktoś wypowiada kontrowersyjne opinie. Brzmi poważnie, prawda? Ale gdy zaczęto analizować te zarzuty, szybko okazało się, że w tekście zabrakło konkretnych przykładów. Dużo było opinii, sugestii, emocji, ale niewiele twardych dowodów. I właśnie to oburzyło wielu ludzi, którzy od lat śledzą jego pracę. Bo Bogdan Rymanowski to dziennikarz z ogromnym doświadczeniem. Pamiętacie pewnie jego początki w latach 90., spokojny, opanowany, zawsze profesjonalny. Z czasem stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych głosów w polskich mediach. Nie robił sensacji, nie szukał taniego rozgłosu. Jego styl to raczej dialog, a nie konfrontacja. I może właśnie dlatego teraz jest atakowany, bo w świecie, gdzie liczy się krzyk i emocje, ktoś spokojny i rozsądny bywa dla niektórych niewygodny. Wiele osób zwróciło uwagę, że tekst Newsweeka pojawił się akurat w momencie, kiedy Rymanowski poruszał bardzo trudne tematy w swoich programach. Rozmawiał o niezależności mediów, o wpływach politycznych, o tym, jak coraz trudniej dziś zachować neutralność. Może więc ten artykuł nie był przypadkiem? Może ktoś po prostu uznał, że czas przycisnąć dziennikarza, który nie boi się zadawać pytań? Nie mówię tego złośliwie, ale naprawdę trudno nie zauważyć pewnej zbieżności w czasie. Sama reakcja Rymanowskiego była godna podziwu. Nie wdał się w pyskówki, nie próbował odgrywać roli ofiary. W krótkim oświadczeniu podkreślił, że ma czyste sumienie i że jego praca zawsze była oparta na zasadach uczciwego dziennikarstwa. Powiedział też, że każdy, kto go zna, wie, jak bardzo dba o rzetelność i kulturę rozmowy. I wiecie co? Tego właśnie brakuje dziś w mediach: spokoju, klasy i odpowiedzialności za słowo. Zaraz po publikacji artykułu pojawiła się lawina komentarzy. Na portalach społecznościowych aż huczało. Jedni bronili Newsweeka, inni Rymanowskiego. Ale to, co najbardziej zwracało uwagę, to głos zwykłych ludzi. Widzowie pisali, że mają już dość tej medialnej nagonki, że dziennikarze zamiast informować, coraz częściej sami stają się częścią politycznej gry. I że Rymanowski, czy ktoś go lubi, czy nie, zawsze był symbolem pewnej równowagi. Wiecie, dla wielu starszych widzów, którzy pamiętają czasy, gdy telewizja była oknem na świat, a nie areną kłótni, to, co dzieje się teraz, jest po prostu smutne. Bo kiedyś dziennikarstwo oznaczało odpowiedzialność, misję, a dziś coraz częściej chodzi o kliknięcia i sensacje. A przecież ludzie chcą po prostu wiedzieć, co się dzieje, bez krzyków, bez ideologii. Dlatego Rymanowski zyskał tak ogromne zaufanie.
Bo mówi normalnie, po ludzku, bez podtekstów. Niektórzy twierdzą, że Newsweek przesadził, bo próbował uderzyć w człowieka, który nie pasuje do ich narracji. Inni mówią, że to po prostu dziennikarska kontrola. Ale jak odróżnić kontrolę od ataku? Gdzie kończy się prawo do krytyki, a zaczyna niszczenie reputacji? To są pytania, na które coraz trudniej dziś odpowiedzieć. I właśnie dlatego ta sprawa tak mocno poruszyła opinię publiczną. Pamiętajcie, że reputacja w mediach to nie jest coś, co można sobie kupić. To lata pracy, rozmów, przygotowań, setki godzin spędzonych w studiu. Jeden tekst może to wszystko zburzyć. A przecież my, jako widzowie, też mamy wpływ. Możemy wspierać tych, którzy są uczciwi, i nie dawać się manipulować emocjom. W komentarzach pod artykułem pojawiły się setki głosów. Ludzie pisali: Rymanowski zawsze był w porządku, nie wierzę w te bzdury, to wygląda jak atak, nie jak dziennikarstwo. Widzowie, którzy oglądają jego programy od lat, doskonale wiedzą, że nie ucieka od trudnych tematów, ale też nie narzuca swojego zdania. Daje mówić gościom, słucha, nie przerywa i właśnie dlatego ludzie go szanują. Zresztą, spójrzmy szerzej, to nie pierwszy raz, gdy ktoś próbuje podważyć wiarygodność znanego dziennikarza. Takie sytuacje zdarzają się coraz częściej. I zawsze pojawia się ten sam mechanizm, najpierw sensacyjny nagłówek, potem fala komentarzy, a na końcu cisza. Bo emocje opadają, ale reputacja zostaje nadszarpnięta. A teraz powiem coś, co może zabrzmieć odważnie, ja wierzę, że Rymanowski wyjdzie z tego jeszcze silniejszy. Bo ludzie widzą, kto jest prawdziwy, a kto gra rolę. I nawet jeśli Newsweek chciał mu zaszkodzić, to w efekcie tylko wzmocnił jego pozycję. Bo dziś Polacy mają dość manipulacji. Chcą spokoju, prawdy i zwykłej, ludzkiej rozmowy. Wiecie, jak czytałem ten artykuł, miałem wrażenie, że autorzy zapomnieli, że po drugiej stronie ekranu siedzą ludzie, którzy myślą, analizują, porównują. Seniorzy, którzy widzieli już niejedno i potrafią ocenić, kiedy ktoś przesadza. Bo my, pokolenie, które pamięta inne czasy, wiemy, jak łatwo można kogoś skrzywdzić słowem. I dlatego tak ważne jest, żeby mówić głośno, kiedy dzieje się niesprawiedliwość. Rymanowski nie potrzebuje obrońców, bo jego praca broni się sama. Ale to, co my możemy zrobić jako widzowie, to okazać mu wsparcie. Oglądać jego programy, komentować uczciwie, dzielić się opinią bez agresji. Bo w końcu to widzowie decydują, kogo chcą słuchać. I jeśli miliony Polaków wciąż wybierają właśnie jego, to chyba o czymś świadczy, prawda?
Niektórzy eksperci medialni już mówią, że ta sprawa to symbol większego problemu, że w Polsce coraz trudniej prowadzić uczciwe dziennikarstwo. Bo każdy, kto nie wpisuje się w konkretną narrację, prędzej czy później staje się celem. To nie jest tylko kwestia Rymanowskiego, to kwestia wolności słowa. I dlatego ten temat jest tak ważny, także dla nas, zwykłych obywateli. Pomyślcie, jak to wygląda z naszej perspektywy. Włączacie telewizor, chcecie usłyszeć fakty, a dostajecie kłótnie i oskarżenia. I nagle pojawia się ktoś, kto spokojnie tłumaczy, zadaje konkretne pytania, nie krzyczy. Naturalnie ludzie lgną do takich osób. Bo mamy już dość chaosu. Chcemy normalności. A właśnie to reprezentuje Rymanowski, zdrowy rozsądek i kulturę. Słuchałem ostatnio jednej z jego rozmów, gdzie powiedział coś, co bardzo do mnie trafiło. Nie musimy się zgadzać, żeby rozmawiać z szacunkiem. I to jest piękne zdanie. Bo dokładnie tego brakuje dziś w Polsce, szacunku mimo różnic. Dlatego to, co spotkało go ze strony Newsweeka, boli tym bardziej. Bo zamiast debaty, dostaliśmy atak. Ale wiecie co? Ja wierzę, że z każdej takiej sytuacji można wyciągnąć coś dobrego. Może to przypomnienie, że warto bronić ludzi, którzy pracują uczciwie. Może to moment, żeby pomyśleć, jakie media chcemy mieć, czy te, które budują, czy te, które niszczą. I może, dzięki takim historiom, więcej osób zacznie patrzeć na wiadomości z dystansem, zamiast wierzyć w każdy nagłówek. Dlatego, jeśli zgadzacie się, że media powinny być miejscem rozmowy, a nie walki, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. To nie tylko pomaga algorytmowi YouTube'a, ale też pokazuje, że są ludzie, którzy chcą słuchać spokojnego, uczciwego głosu. Możecie też napisać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Czy według Was Newsweek miał prawo napisać taki tekst? Czy może przekroczył granicę przyzwoitości? Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii, bo wiem, że oglądają mnie osoby z ogromnym doświadczeniem życiowym i zdrowym rozsądkiem. Niech ta historia będzie lekcją dla wszystkich, że prawda zawsze prędzej czy później wychodzi na jaw. I że nie da się uciszyć człowieka, który mówi z serca i z szacunkiem. Bo ludzie to czują. I może właśnie dlatego Rymanowski wciąż ma tylu wiernych widzów. Bo w świecie pełnym hałasu on daje nam coś, czego coraz mniej, spokój i normalność. Tak więc, moi drodzy, zostańcie jeszcze chwilę, bo w dalszej części filmu przeanalizujemy, jakie dokładnie fragmenty artykułu Newsweeka wywołały największe kontrowersje i co na to odpowiedzieli inni dziennikarze. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Bo tutaj zawsze rozmawiamy po ludzku, bez krzyku, ale z sercem.